Na tych kolejnych urodzinach fundacji. Jak to Anetka powiedziała pięknie, tego dnia chciałabym być z Tobą, więc bardzo dziękuję wszystkim, którzy chcieli być dzisiaj ze mną. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za obecność i za przybycie. Po wolontariuszach najważniejszymi osobami w mojej fundacji są, bo niestety, ale i weterynarze. Bardzo serdecznie im dziękuję, że oni jeszcze ode mnie nie uciekli, że to wytrzymują te trudne przypadki. Reszta jeszcze dojedzie, ale bardzo serdecznie dziękuję, że po prostu mają tak ogromne serce, ale słuchajcie, to jest jeszcze coś innego. W mojej fundacji jest tak, że mam wspaniałe kliniki, ale te kliniki są tak cudowne, że kiedy mam trudne przypadki, oni nie patrzą, że to są ich prywatne instytucje, że to są ich prywatne, prawda, przedsiębiorstwa, gdzie muszą zarabiać pieniądze. Dla nich najważniejsze jest zwierzę. I to jest cudne. Dlatego w Łodzi największa fundacja, największa w regionie, pracuje tylko w oparciu o 4 kliniki. Przez te wszystkie lata po prostu wyselekcjonowałam tylko tych najlepszych, tych, którzy zrobią wszystko, żeby uratować kota. Daria, z całego serca. Słuchajcie, pobijcie brawo tym cudownym dziewczynom.
O. Tak. 100 lat. Przepraszam. Iza!
I żeby nam koty nie chorowały.
Tak, to najważniejsze.
Żebyście tak pięknie pracowali.
I domki.
No, domy to znajdą, co przywlecze, to się wyda. Także, żeby lekarze mieli pomysł na leczenie, my żebyśmy dalej tak się trzymali i żebyśmy dalej byli taką fajną.
No i przekonania mnie, że mam wydać ten budżet. Zapraszam, zapraszam. Proszę bardzo, to jest magiczna gumka. No, bardzo proszę. Pan Karol ma za zadanie wymazywać mi najcięższe pozycje z faktury. Proszę bardzo, pan czyta.
Mam czytać już czytam. Specjalistyczna gumka myszka, dedykowana jubileuszowi panu Karolowi. Gumka jest przeznaczona wyłącznie do usuwania z faktur pozycji niewygodnych dla szefowej Izabeli Milińskiej. Brawo.
Słuchajcie. A ty się tak nie ciesz, dziecko. Chodź tu do mnie. Słuchajcie, jak już przyniesie, jak już wypadnie, nigdzie nie odchodzimy, siedzimy tu. Jak już trochę wymarzę, jak nie da rady, to trudno, też pretensji nie będę miała. To jest magiczna miseczka dla Iwonki. Wiecie, ona to zabiega o to, żeby te koty Natalka mogła ściągać, dziewczyny mogły karmić, a Karol, żeby brał te pieniądze ode mnie. Proszę bardzo. Chodź tu, chodź, chodź. To jest magiczna miseczka. I teraz już są w komplecie. Tak. Miseczka wiecznie.